A więc tak, jesteśmy tu znowu cały czas razem w Bawolim Echo i z Twoją pogodą nierozerwalnie. Bawole Echo, Twoja pogoda. Teraz y, będziemy odkłamywać, tak? Czy informować o artykule, y, który tam się pojawił. Cała Polska na czarno, ale nie będzie trupich czaszek. Nie wiem, o co chodzi, chyba wiem, o co chodzi, ale to o tym za chwilę. Witajcie, z tej strony Paweł Błaszkowski, zapraszam Was serdecznie. Wysyłacie mi w materiałach, w komentarzach, czy również w wiadomościach informacje z różnymi artykułami, żeby je sprawdzić, coś opowiedzieć. Są czasem lepsze artykuły, czasem, czasem gorsze, ale są też takie artykuły, na których też warto nagrać odcinek. I to nie jest w moim mniemaniu czepianie się, tylko po prostu zwrócenie Wam na pewne rzeczy uwagi. No, a Twoja pogoda słynie z tego, że jest taką bazą, w której można znaleźć naprawdę ciekawe artykuły pod kątem takim, że mamy najbardziej skrajne wyliczenie. Bum! Zróbmy artykuł, prawda? Owszem, to nic strasznego, bo można robić artykuły, ale zróbmy taką miniaturę i taki tytuł, żeby po prostu klękajcie narody, żeby te narody uklękły. No i tu mamy cała Polska na czarno, w cudzysłowie, w cudzysłowie nie będzie trupich czaszek. No i mamy, że i żebyś ty, człowieku, mój kochany widzu, czytaczu, nie widzisz tutaj tych, nie widzisz tutaj granic, tu jest Polska, ale że jest to wszystko czarne, to tych granic nie zobaczysz, więc bum, napiszemy Polska. No i czytamy, co oznacza kolor czarny na mapie anomalii termicznej. Hmm. Jakbyście, moi kochani, z Twojej pogody dali całą mapę ze skalą, to już każdy by wiedział, co to oznacza, a nie najbardziej taki ciekawy wycinek tylko po to, żeby, wiecie, ta miniatura była taka... Eh. No ale patrzmy. Od weekendu w powietrzu nad Polską coś się zacznie zmieniać. Nie, no dobra, jeszcze musimy nagłówek. Na mapie anomalii termicznych w Polsce znajdą w nadchodzących dniach, zajdą w nadchodzących dniach przełomowe zmiany. Kolory granatowy i fioletowy zmienią się w bordowy i czarny, ale bez trupich czaszek. Co to oznacza? Ja nie wiedziałem, że w prognozach pogody czy w, na mapach chociażby są trupie czaszki. A ich szukałem, ale ich tam nie znalazłem. No ale dobra, może w tym uniwersum są. Od weekendu w powietrzu nad Polską coś się zacznie zmieniać. To będzie wstęp do większych przeobrażeń w pogodzie, które czekają nas w ostatniej dekadzie stycznia. Dotrze do nas układ niżowy, a wraz z nim szare chmury, które przyniosą opady.
Czytamy, odwilż będzie postępować od regionów południowych w kierunku północnym, nad Bałtyk dotrze na początku przyszłego tygodnia, ze względu na to, że za dnia będzie na plusie, a w nocy na niewielkim minusie, to rodzaj opadów może się zmieniać. Początkowo będzie padać śnieg, potem przechodzący w śnieg z deszczem i deszczem. Jednak najbardziej zadziwiającej aury spodziewamy się od drugiej połowy przyszłego tygodnia, kiedy nad Polskę zacznie napływać bardzo ciepłe powietrze zwrotnikowe z nad Afryki. Będzie ono dodatkowo ogrzewane przez wiatr fenowy i halny. Na mapach anomalii średniej temperatury powietrza zamiast dotychczasowego koloru granatowego i fioletowego oznaczających siarczysty mróz pojawi się kolor bordowy i czarny, oznaczają one nadzwyczajne ciepło. Latem przybrałoby ono postać bardzo groźnego dla zdrowia i życia upału powyżej trzydziestu pięciu stopni w cieniu, stąd wspomniane trupie czaszki, jakbyś nie wiedział, bo bardziej obrazować się nie da. Ale zimą będzie to przyjemne ciepło z temperaturami maksymalnymi zbliżającymi się do rekordów historycznych. No i teraz tak, w czym to jest problem? Już samo straszenie trupimi czaszkami to jest totalny... Nie wiem, nie będę mówił, bo mi zdejmą <laughs> program, ale to jest niepoważne. Natomiast to nie jest pierwszy wybryk ich, ale o tym za chwilę. Natomiast tak, jest cały czas powoływanie się na y, tą mapę anomalii, ale nigdzie tej mapy anomalii nie ma, żebyś ty, mój drogi czytelniku, użytkowniku tego portalu, czasem nie zobaczył dokładnie, na czym to polega, tylko był przestraszony tą miniaturą. Co więcej, temperatura maksymalna przez szesnaście, przez szesnaście dni opracowana chyba z automatu, bo pokazuje na przełomie stycznia i lutego od czternastu do siedemnastu stopni Celsjusza w temperaturze maksymalnej. Ja się pytam w tym momencie, gdzie? Gdzie takie temperatury? Bo ja tu nigdzie takich temperatur zupełnie nie widzę. Widzę od dziesięciu do siedemnastu, nie. Hmm. No właśnie. A wszystko wychodzi na to prawdopodobnie, że to jest, jakby to dobrze ująć, to jest wiązka maksymalna, która pojawiła się raz i trzeba było na tym zrobić artykuł. No niestety, tak to, moi drodzy, wygląda. To nie pierwszy wybryk oczywiście twojej pogody z trupimi czaszkami, bo to się pojawiło w kwietniu. Ja nagrałem kilka materiałów. W sumie za każdym razem, gdzie się pojawia ten artykuł z trupimi czaszkami albo bez, to ja nagrywałem Bawole Echo, więc tym razem nie może być inaczej. No i tu mamy na przykład z drugiego kwietnia, brakuje tylko trupich czaszek, Polska w kolorze czarnym, co to dla nas oznacza? Bardzo podobne, bardzo podobne. No i tutaj mamy sam artykuł, który jest bardzo podobny, bardzo podobny. Mapki anomalii temperatur, no tylko że tam pokazali przynajmniej tą anomalię temperatur, bo jest się czym pochwalić, patrząc na mapę. Teraz w sumie nie ma, bo ta mapka w sumie od razu zniknęła. No ale zobaczmy, zobaczcie, tutaj mamy również. Przechodzimy, zobaczcie, do tej mapy, która nas interesuje. To jest dokładnie ta mapa. Ja ją uruchomię troszkę inaczej. Um, uruchomię ją w ten sposób. O.
No i zobaczcie, dlaczego tamta wiązka, tak jak mówiłem, to była wiązka skrajna dodatnia. Dlatego, bo najnowsze wyliczenia już nie widzą czegoś takiego. Owszem, widzimy anomalię dodatnią, szczególnie ona jest mocna na wschód od naszych granic. Na poziomie, tu na dole macie skalę osiemnastu, przepraszam, dziewięciu, dziesięciu stopni Celsjusza, ale to tak naprawdę wszystko. Ta anomalia już jest zdecydowanie mniejsza. Dlaczego? Bo to nie jest skrajne wyliczenie. I gdyby było właśnie pokazane to skrajne wyliczenie, znaczy gdyby nie było pokazane to skrajne wyliczenie, tylko średnie, to czegoś takiego by nie było. Ale są pewne miejsca, które dybią tylko na te skrajne wyliczenia i potem bach, szybko artykuł, bez tłumaczenia, drogi widzu, bo tak naprawdę każdy z nas może tą wiązkę omówić. Ja nie widzę w tym najmniejszego problemu. Ja też czasami omawiam takie wiązki, ale pokazujemy wykresy. Mówimy, dlaczego to jest wiązka maksymalna, dlaczego ona jest skrajna, dlaczego raczej jest bardzo mało prawdopodobna. Także tu mamy odchylenie temperatur na wysokości dwóch metrów i zupełnie tego nie widzimy. Przejdźmy zatem do Wetterzentrale, bo tutaj Wetterzentrale będzie nam bardzo przydatne właśnie w tym wszystkim. Ja tym razem włączyłem całą stronę, żebyście zobaczyli krok po kroku, co zrobić, żeby sprawdzić właśnie ten, tą, tą, tą stronę, żeby sprawdzić to, co chociażby piszą na, na Twojej pogodzie. Wchodzimy sobie przede wszystkim na diagram. Diagramy i wybieramy model G F S, Ensemble. To jest bardzo istotne, żeby wybrać ensemble. I zobaczmy sobie temperatury na wysokości dwóch metrów nad ziemią razem z opadami. I zobaczcie, mamy, ja, ja przybliżę, mamy temperatury. I ta zielona kreska, która jest tutaj ta główna, to jest też ta temperatura, która jest wyświetlana w aplikacji W X Charts. I zobaczcie, ona jest zgodna z większością wyliczeń do którego? Do dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego. Ale zobaczcie, później, mimo że większość wyliczeń widzi temperatury bliskie zera, ta wiązka nagle spada i staje się skrajną. To się dzieje trzydziestego pierwszego. Jeżeli weźmiemy na przykład mapy z trzydziestego pierwszego z W X Chartsa, to będziemy mieli tutaj mocną anomalię ujemną, albo będziemy mieli mocny spadek temperatur, mimo że większość wyliczeń wskazuje, że jednak będzie bliżej odwilży niż bliżej tych bardzo niskich temperatur. To jest właśnie to. To są te związki maksymalne, to są te wiązki minimalne, ale już korzystając z okazji, sprawdźmy, jak faktycznie te temperatury mogą wyglądać. Ja wybiorę sobie no, południe, no Wrocław, tam jest najcieplej, to znaczy Wrocław, południowy zachód, tam te temperatury mogłyby być najwyższe. No i sprawdźmy, czy te szesnaście, siedemnaście stopni Celsjusza jest. Zobaczmy, mamy Kraków, Wrocław, przepraszam.
Gdzie to było? Pod, pod koniec stycznia, początek lutego do pięciu stopni Celsjusza maksymalne temperatury dodatnie. Minimalne delikatnie poniżej zera, minus jeden do minus dwóch. Owszem, szóstego, siódmego mamy dziewięć stopni Celsjusza, ale znów przybliżmy, to jest wyliczenie maksymalne, które prawdopodobnie się nie sprawdzi. Większość wiązek pokazuje temperatury na poziom czterech, czterech i pół do pięciu stopni. Tylko ta jedna tak. To dlatego warto bardziej kompleksowo przyglądać się wyliczeniom, bardziej kompleksowo patrzeć na takie artykuły i chociażby porównywać, sprawdzać, bo to, co tam jest robione, to jest żerowanie na takim prostym strachu, takim już naprawdę podstawowym strachu, tylko że to jest ze szkodą dla innych, niestety. To jest ze szkodą dla innych. Dzięki serdeczne, widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam serdecznie, cześć!
Podbij ten film, napisz komentarz, oceń go, zasubskrybuj kanał, tym również wspierasz rozwój kanału. Możesz wspierać nas również finansowo na Patronite, YouTube lub stawiając kawę na Buy Coffee. Zainstaluj aplikację Monitor Burz, aby być na bieżąco z sytuacją pogodową w Polsce i nie daj się pogodzie zaskoczyć.